Cześć, witajcie w szybkim przeglądzie suplementów firmy Amix Nutrition. Dzisiaj przedstawię Wam bardzo smaczną i odżywczą owsiankę. Amix Mr. Popper's Oat Mash to bardzo przyjemna w smaku owsianka, którą przyrządzisz zarówno na zimno, jak i na gorąco w zaledwie 2 minuty. Gdy nie masz czasu, a potrzebujesz czegoś sycącego na cały dzień w pracy, Oat Mash wydaje się być rozwiązaniem niemal idealnym. Dzięki specjalnemu procesowi technologicznemu ziarno owsa użyte do produkcji nie traci swojego potencjału odżywczego i zachowuje pełnię witamin i minerałów oraz pierwiastków odżywczych. Mało tego, owsiankę Oat Mash możesz wykorzystać do przygotowania sycących dań takich jak gofry, omlety czy naleśniki. Jakie właściwości niesie ze sobą owsianka Oat Mash? Jedząc owsiankę od Amixa, nie tylko zaspokajasz swoje kubki smakowe, ale także korzystnie działasz na swój organizm, który wymaga szczególnej troski przed, w czasie i po ćwiczeniach. Dodatkowo obniżasz poziom cholesterolu, usprawniasz system odpornościowy, pomagasz obniżyć ciśnienie krwi, regulujesz poziom cukru we krwi, chronisz się przed chorobami serca oraz dbasz o dobre trawienie i układ pokarmowy.